Już mieliśmy knedle wątrobiane, drożdżowe, dzisiaj zrobimy mięsne. Ugotowałem bulion z wołowego żebra i obrałem mięso. Mięso możesz zmielić, posiekać w robocie kuchennym lub nożem. Niezależnie od wybranej metody, rozdrabniaj mięso do konsystencji, która Ci najbardziej odpowiada. Miałem 250 gram mięsa, do tego dodałem 2 łyżki miękkiego masła i razem to utarłem. Następnie dodajesz 2 jajka, jedną posiekaną dymkę, 2 zgniecione ząbki czosnku, łyżkę majeranku, 2 łyżki kaszy manny lub bułki tartej. I wszystko razem dokładnie wymieszasz. Też, stary, dobrze jest pamiętać, żeby to posolić i popieprzyć. Ponownie wymieszasz. Wydawało mi się to trochę rzadkie, więc dodałem jeszcze około łyżki kaszy manny. Letnią wodą zwilż umyte ręce. Ewentualnie możesz użyć oleju roślinnego i uformować kulki. Następnie możesz je gotować albo w bulionie, albo w wodzie. Gdy wypłyną, zostaw je na wolnym ogniu na 2 do 3 minut, aby doszły. Możesz je wrzucić bezpośrednio do zupy lub zostawić do ostygnięcia i zamrozić. A do następnego bulionu będziesz je mieć pod ręką, więc cześć!